Czas na trzysta osiemdziesiąty odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Seher nie odstępuje Yamana na krok i nieustannie z nim rozmawia, wspominając ich dotychczasową historię. Nedim nie ustaje w poszukiwaniach sprawcy. Kanan próbuje przypodobać się synowej. Frat i Ibrahim próbują odgadnąć, co łączy Alego i Duygu. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w trzysta osiemdziesiątym odcinku serialu Emanet, Dziedzictwo, odcinek trzysta osiemdziesiąty w niedzielę, dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, o godzina szesnasta pięć w T V P jeden. Oto, co wydarzy się w nadchodzącym odcinku serialu Emanet, streszczenie trzysta osiemdziesiątego odcinka serialu Dziedzictwo na T V P. Seher nie odstępuje Yamana na krok i nieustannie z nim rozmawia, wspominając ich dotychczasową historię. Do szpitala przyjeżdża zaniepokojony Zia. Seher udaje się go uspokoić i skłonić do powrotu do domu. Nedim nie ustaje w poszukiwaniach sprawcy. Kanan próbuje przypodobać się Seher. Aby rozproszyć natrętne myśli, Duygu bez reszty poświęca się pracy. Frat i Ibrahim próbują odgadnąć, co łączy Alego i Duygu. Zobacz, co się wydarzy w kolejnym odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.